Ojcze, tak jak śpiewaliśmy przed chwilą, mów do nas, Boże, przez Twoje słowo. Chcemy słuchać Twojego głosu. Chcemy słuchać tego, co masz dla nas, Boże. Chcemy widzieć naszą grzeszność i chcemy widzieć wielkość Jezusa Chrystusa, Jego łaskę i miłosierdzie. I chcemy zawierzyć Ewangelii ponownie dzisiaj, Boże. Chcemy Ciebie uwielbiać cały dzień, Boże, dzisiaj i w tym tygodniu, Boże. Proszę Ciebie, żeby to słowo zbudowało nas, Twój Kościół, Twój lud, Boże. Żeby to słowo było zachętą i pomocą. Boże, proszę Ciebie, żebyś dał mi pokój serca, odwagę do głoszenia Twojego słowa i pokorę przed Twoim tronem, Boże. Bo zadanie, jakie mam teraz przed sobą, jest wielkie. Dlatego, że Boże, chcę, żebyś mówił przeze mnie. Dlatego, Boże, proszę Ciebie, mów przeze mnie swoim duchem, żebyś Ty był ostatecznie uwielbiony. Żeby każde słowo kierowało lud Twój i innych na Ciebie, bo Ty jesteś godzien naszej chwały. Amen. W czasie, kiedy królowie zwykli wyjeżdżać na bitwy, bogobojny król Izraela, Dawid, postanowił, że nie wyjedzie ze swoją armią, żeby dopomóc jej w bitwie, ale zostanie w swoim królestwie. Pewnego wieczoru wstał ze swojego łóżka i wyszedł na dach pałacu. Przechadzając się, zobaczył piękną kobietę, która właśnie brała kąpiel. Dawid, nie mogąc oprzeć się jej pięknie, szybko poszedł dowiedzieć się, kim ona jest. Kiedy zaraz dowiedział się, że ma na imię Batszeba i jest żoną Uriasza, zaraz posłał po nią, aby przyszła do jego pałacu. Dlatego, że pożądliwość jego ciała złapała jego w szpony. Dawid uległ pokusie. Niedługo później Batszeba dowiedziała się, że jest w ciąży. Kiedy tylko Dawid to usłyszał, chciał jak najprędzej ukryć swój grzech cudzołóstwa. W całej tej sytuacji starał się uchwycić jakieś deski ratunku, ale wszystko zaczęło się walić. Bojąc się bardzo, że jego cudzołóstwo wyjdzie na jaw, Dawid ostatecznie dopuszcza się morderstwa i zabija męża Batszeby, aby ukryć swoją wielką winę. Niedługo później Batszeba rodzi Dawidowi syna, ale Dawid swojej winy nie mógł ukryć przed Bogiem. Bóg o wszystkim wiedział. Widział wielki grzech Dawida, który potem prowadził do kolejnych i kolejnych grzechów. Aż wręcz Dawid podjął się morderstwa, aby tylko ukryć swoją winę. Wszystko zaczęło się od jednej pokusy spowodowanej Dawida wewnętrzną pożądliwością, która potem popchnęła cały cykl dramatycznych wydarzeń.
I wręcz chciałoby się powiedzieć, czytając tą historię, słuchając ją: Dawidzie, co ty robisz? Dlaczego to robisz? Człowieku, weź się opamiętaj, zastanów, co zrobisz, bo zaraz cały dramatyczny ciąg wydarzeń, który się wydarzy, będzie miał tragiczne konsekwencje na twoje życie i życie twojego ludu. Ale zaraz potem sobie myślę, jak często ja w moim własnym życiu ulegam pokusie. Pokusie moich własnych pożądliwości. Jak często ja jestem zaślepiony na pokusy i na pożądliwości, które mną nęcają. Ostatecznie prorok Natan przyszedł do Dawida i wezwał go do opamiętania. I Dawid ostatecznie dzięki Bożej łasce się opamiętał i napisał bardzo znany nam psalm pięćdziesiąty pierwszy, gdzie pisze: Zmiłuj się nade mną, Boże, według Twojego miłosierdzia, według Twojej wielkiej litości zgładź moje występki. Obmyj mnie zupełnie z mojej nieprawości i oczyść mnie z mego grzechu. Uznaję bowiem moje występki, a mój grzech zawsze jest przede mną. Przeciw Tobie, Tobie samemu zgrzeszyłem i zło uczyniłem na Twoich oczach, abyś okazał się sprawiedliwy w swoich słowach i czysty w swoim sądzie. Bóg ostatecznie przebacza Dawidowi, ale niestety konsekwencje jego grzechu potem dotknęły całego Izraela oraz spowodowały śmierć jego dziecka. Wszystko z powodu jednej pokusy. Dlatego dzisiaj będziemy mówić o pokusach i pożądliwościach. Nie tylko o seksualnych pokusach, jak w przypadku Dawida, ale ogólnie o wszelkiego rodzaju pokusach, które odciągają nas od ufania Bogu. W drugim, trzecim i czwartym wersecie w moim pierwszym kazaniu czytaliśmy o próbach, które prowadzą do dojrzałości chrześcijan. A teraz możemy przeczytać o próbach, które prowadzą do grzechu. Kiedy próby, o których tak dużo mówimy przez ostatnie tygodnie, mogą stać się pokusą do tego, aby nie ufać Bogu. Więcej, oskarżać Boga o brak mądrości, czy dobroci, czy miłości wobec nas. Albo też będziemy mówić o pokusach, kiedy bardzo pożądamy czegoś materialnego. Pieniędzy, nowego samochodu, nowych ubrań. Albo niematerialnego, jak ambicji, chwały, zemsty, władzy, seksu albo sławy. Wszelkiego rodzaju pokusy zawsze mają na celu sprawić, abyśmy nie ufali Bogu i temu, co On ma dla nas najlepszego. I sami zaczęli decydować o tym, co my uważamy, że jest dla nas najlepsze. Przeczytajmy dzisiejszy fragment. Jakuba jeden, trzynaście do osiemnastu.
Niech nikt, gdy jest kuszony, nie mówi: jestem kuszony przez Boga. Bóg bowiem nie może być kuszony do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy jest kuszony przez własną pożądliwość, która go pociąga i nęci. Następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a grzech, gdy będzie wykonany, rodzi śmierć. Nie błądźcie, moi umiłowani bracia. Wszelki dar dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca światłości, u którego nie ma zmiany ani cienia zmienności. Ze swojej woli zrodził nas słowem prawdy, abyśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. I trzy punkty, które bym chciał, żebyśmy zapamiętali dzisiaj, które chciałbym, żeby każdy, który czyta ten fragment, pamiętał, to jest to. Trzy biblijne prawdy. Bóg chce, abyśmy po pierwsze znali źródło i łańcuch pokus. Po drugie, abyśmy byli przekonani o niezmiennej dobroci naszego Ojca. I po trzecie, abyśmy pamiętali o znakomitości, o znakomitości nowych narodzin. Znali źródło i łańcuch pokus. Byli przekonani o niezmiennej dobroci Ojca i pamiętali o znakomitości nowych narodzin. Po pierwsze, źródło i łańcuch pokus. Pierwszy, jeszcze raz czytam trzynasty werset. Niech nikt, gdy jest kuszony, nie mówi: jestem kuszony przez Boga. Bóg bowiem nie może być kuszony do złego, ani sam nikogo nie kusi. Tak często obwiniamy innych. Ty to zrobiłeś. Nie, ty to zrobiłeś. Gdybyś tylko zapakował tą zmywarkę, to nie byłoby żadnej kłótni. Albo gdybyś ty włożyła te pranie, to bym miał co, w co się ubrać. To twoja wina, nie moja. Zawsze jest twoja wina. Szukamy naturalnie, obwiniamy się in, obwiniamy naturalnie innych. Szukamy winy, którą możemy tylko wytknąć potem i poczuć się, że wygraliśmy argument. Albo że oczyścili, oczyściliśmy się ze wszelkich zarzutów. I podobną sytuację tu widzimy. Kiedy chrześcijanie czasami nie tylko obwiniają innych, ale obwiniają samego Boga o swój grzech. Dlatego na samym początku Jakub chce podkreślić jasno i wyraźnie, dla, szczególnie tych chrześcijan, którzy obwiniają Boga o swój grzech, aby wiedzieli, że Bóg nie jest autorem ani źródłem naszych pokus. On nigdy nie kusi ludzi do grzechu. Nigdy nie kusi do zła. Dlaczego? Dlatego, że jest dobry. I Bóg nie może kusić do zła. Dlatego wręcz Jakub broni Bożej dobroci i świętości w tym momencie. Dlatego, że jasno i wyraźnie chce powiedzieć, niech nikt, gdy jest kuszony, nie mówi, jestem kuszony przez Boga. Bóg bowiem nie może być kuszony do złego, ani sam nikogo nie kusi.
Bóg jest dobry i nie może kusić nikogo do zła. Wiele osób obwinia innych, inne okoliczności i czasami obwinia Boga o swój grzech. Być może dlatego, że zbyt wielki nacisk czasami nakładają na Bożą suwerenność, kiedy oskarżają Boga o kuszenie, dając wymówkę na swój grzech. Ale jak czytamy w kolejnym wersecie, lecz każdy jest kuszony przez co? Przez własną pożądliwość, która go pociąga i nęci. Źródłem naszych pokus jest nasza własna, cielesna pożądliwość. Źródłem pokus jest nasze własne, zdradliwe, grzeszne serce. Nasze własne zło i nasze własne pożądliwości. To nasza pożądliwość pożąda materialnych czy niematerialnych rzeczy. To ona pożąda zemsty czy władzy, seksu czy sławy. I tu dochodzimy do definicji grzechu. Bo w końcu czym jest grzech? Złamaniem prawa? Oczywiście. Ale jest też czymś o wiele głębszym. Grzech to poddanie się własnemu pożądaniu tak naprawdę. To nie tylko pożądanie złych rzeczy, ale też, jak Tim Keller często powtarza, pożądanie dobrych rzeczy za bardzo. Pożądanie dobrych rzeczy za bardzo. To stawianie darów od Boga za wysoko. Pożądanie nowej pracy za bardzo. Pożądanie dobrych ocen w szkole za bardzo. Pożądanie żony, męża za bardzo. Pożądanie pieniędzy za bardzo. Pożądanie miłości od innych za bardzo. Pożądanie aprobaty od innych za bardzo. Do tego stopnia, że jakbyśmy to stracili, to coś, to, czego, to co kochamy, to co cenimy, to czulibyśmy, jakbyśmy stracili wszystko. To wewnętrzna żądza, która steruje ludźmi i kusi ich do kochania oraz szukania spełnienia w darach, a nie w dawcy. To pożądliwość, która odciąga nas od polegania i ufania Bogu. Pożądliwość złych rzeczy albo dobrych rzeczy za bardzo. Wynik upadku człowieka. To ona jest wewnętrznym czynnikiem, który odciąga Boży lud od Boga. Chociaż nie, nie tylko Boży lud, ale lud wszystkich ludzi od Boga. Pożądliwość zaciemnia nasz umysł i kusi do złego, dając ułudę tego, że oferuje coś lepszego od tego, co Bóg powiedział, że jest lepsze. Jezus powiedział w Marka siedem, dwadzieścia do dwudziestu trzech i powiedział: co wychodzi z człowieka, to kala człowieka. Z wnętrza bowiem z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, cudzołóstwa, nierząd, zabójstwa, kradzieże, chciwość, niegodziwość, podstęp, wyuzdanie, oko złe, bluźnierstwo, pycha, głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza i kala człowieka. To nasza własna pożądliwość jest źródłem problemu. Grzech jest źródłem problemu.
To ona sprawia, nęci i pociąga naszym życiem bardzo często. Jak mało, jako małe dziecko bardzo lubiłem jeździć z tatą na ryby. Nie zawsze było, nie zawsze był sukces w naszym łowieniu, ale po prostu zarzucenie wędki i czekanie, aż ta ryba złapie tą przynętę i złapie się na ten haczyk. I kiedy ja ją wyłowię i będę mógł się pochwalić, że złowiłem większą rybę niż wcześniej. My często tak samo jak te ryby dajemy się złapać w szpony pożądliwości. Często jak te ryby płyniemy, widzimy ten, te pożywienie na tym haczyku, bierzemy to myśląc, że to jest coś dobrego dla nas, a okazuje się potem, że jak tylko jesteśmy wyciągnięci z tej wody, okazuje się, że już poszliśmy za daleko. Dajemy się złapać w szpony pożądliwości i wtedy zapomina, zapominamy nagle o Bogu, o tym, kim jesteśmy i o tym, kim jest Bóg. Grzesząc, zwalamy potem winę na innych. Ale tu widzimy, że winni jesteśmy sami. Nie możemy zwalić winy na innych, na diabła, na złe okoliczności, na przyjaciół, czy tym bardziej na Boga. My jesteśmy odpowiedzialni za nasz grzech, dlatego że jesteśmy kuszeni przez własną pożądliwość, która, jak dalej czytamy, pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a grzech, gdy będzie wykonany, rodzi śmierć. Jakub przechodzi teraz ze źródła pokusy do takiego łańcucha pokusy. W momencie, kiedy ulegamy pokusie naszego pożądania, następuje automatycznie efekt domina. Popchniesz jedno domino i wszystkie pójdą dalej, następne. Ulegając pożądliwości, wpadamy w spiralę śmierci. Sama pokusa naszej pożądliwości nie jest grzechem, ale poddanie się tej pokusie, ulegnięcie tej pokusie rodzi grzech. A grzech nie rodzi życia, tak jakby się wydawało i tak jakbyśmy oczekiwali, ale co rodzi? Śmierć. Następuje nieunikniony łańcuch, w którym mamy matkę będącą złą pożądliwością, córkę będącą grzechem i wnuczkę będącą śmiercią. Jedna rodzi drugą. Czy to nie przypomina wam czasem słów, które Bóg wypowiedział w ogrodzie Eden? Ale z drzewa poznania dobra i zła jeść nie będziesz, bo tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Kiedy Bóg ostrzegał człowieka, aby nie zrywał owocu, bo ten grzech i ten upadek doprowadzi go do śmierci duchowej w dniu, w dniu, w którym zerwie owoc. Pomyśl uważnie, zanim pozwolisz grzechowi prowadzić twój samochód, bo na pewno będziesz jechał w kierunku śmierci. Poddanie się grzechowi prowadzi do śmierci, bo grzech zabija, jeśli jest wykonany. John Owen, purytański teolog siedemnastego wieku, dobitnie to powiedział. Zabijaj grzech, albo grzech będzie zabijał ciebie.
Pożądliwość, która sprawia, że nie ufamy w Bożą dobroć, potrzebuje być zniszczona u zarodka, aby ona nie zniszczyła nas. Dlatego Jakub kieruje nas, dla, do nas dwie prawdy Ewangelii, o których potrzebujemy wiedzieć, znać i pokochać te prawdy, aby stawiać opór pokusom, kochając Boga ponad wszystko. Pierwsza prawda: niezmienna dobroć naszego Ojca. Niezmienny i dobry Ojciec Niebiański. Nie błądźcie, moi umiłowani bracia. Wszelki dobry i wszelki dar doskonały pochodzi z góry i zstępuje od Ojca Światłości, u którego nie ma zmiany ani cienia zmienności. Czy nie właśnie tak było w ogrodzie Eden? Kiedy to szatan zaczął podważać niezmienną dobroć Boga, kusząc Adama i Ewę, żeby zjedli owoc poznania dobra i zła, oskarżając Boga, że chce ludzi ograniczyć i wcale nie ma dla nich nic dobrego, a dobro, które otrzymali, jest niewystarczające, które wypowiedzianymi kłamstwami chciał zniekształcić obraz Boga poprzez przedstawianie go jako złego i niewystarczającego, aby znaleźć jedynie w nim spełnienie. Podwoży, podważył autorytet niezmiennego i dobrego Stwórcy, który w swej dobroci dał Adamowi i Ewie wszystko. Dał im relację z nim i cały ogród. Czy to nie właśnie zwątpienie w Bożą dobroć sprawiło, że cała ludzkość upadła? I że właśnie dzisiaj znajdujemy się w upadłym świecie pełnym pożądliwości ludzkiej, która ciągnie do zła i szukania w darach od Boga spełnienia, a nie w samym Bogu? W świecie, w którym można zobaczyć ludzkie narzekanie i oskarżenie sprawiedliwego Boga o niesprawiedliwość, czy o zbyt ciężkie próby, które przechodzimy. Wszystko dlatego, że ludzkość zwątpiła w niezmienną dobroć Boga. Pamiętam, jak nie do końca rozumiałem i nie rozumiem chyba nadal w pełni znaczenia tych słów, które są tak proste w filmie Bóg nie umarł, gdzie pastor mówi do swojego przyjaciela i nawzajem do siebie mówią i powtarzają: Bóg jest dobry cały czas. Cały czas Bóg jest dobry. O jakże ważne są to słowa, a jakże często ja sam je lekceważę. Czy właśnie nie są to najważniejsze słowa, które możemy sobie jako chrześcijanie mówić w każdej chwili, kiedy możemy? Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Bóg jest dobry. Czy nie właśnie w tych słowach nasze dusze mogą znaleźć prawdziwe spełnienie i odpocznienie? Odpoczynek od szukania w innych miejscach spełnienia. Odpoczynek w dobrym Bogu, który nigdy się nie zmienia i na zawsze pozostaje dobry.
Każdego dnia, kiedy budzimy się rano, możemy wiedzieć o tym, że Bóg jest ten sam. Był ten sam i będzie ten sam i że Bóg jest dobry. Że ta dobroć Jego się nie zmieni. Pomyślcie sobie o pokusach waszej pożądliwości, które może ostatnio są obecne w waszym życiu. I wiedzcie, że Bóg jest lepszy, że Bóg jest dobry. Wasz doskonały Ojciec Światłości jest niezmiennie dobry. Tylko w Nim można znaleźć dobro, które zaspokoi każdą duszę. Nie znajdziemy tego zaspokajającego dobra w żadnej innej relacji z drugim człowiekiem. W kobiecie czy mężczyźnie. Nie znajdziemy zaspokojenia tego w pracy czy w szkole, w małżeństwie czy w dzieciach, w rodzinie czy w przyjaciołach, w materialnych rzeczach czy w pożądaniu władzy, albo w zemście, albo w sukcesie, albo w miłości. Bóg jest dobry i dlatego w Nim znaleźć możemy jedyną dobroć, która zaspokoi nasze dusze. Dalej. Jakub chce, abyśmy wiedzieli jeszcze o jednej kwestii, o jeszcze jednej prawdzie Ewangelii. I pamiętali i przypominali sobie o niej każdego dnia. O znakomitości naszych nowych narodzin. O tym, kim staliśmy się w Chrystusie. List Jakuba jeden osiemnaście, ostatni werset. Ze swojej woli zrodził nas słowem prawdy, abyśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Suwerenny Bóg suwerennie nas zbawił. Ze swojej woli Ojciec nas zrodził. Zrodził słowem prawdy. Ale nie zrodził nas do śmierci jak grzech, ale zrodził nas do życia, do nowego życia. Jeśli tylko zaufaliśmy Chrystusowi. Zrodził nas do nowego życia, abyśmy byli Jego, Jego dziećmi, Jego synami i Jego córkami. Nasz niebiański, dobry, doskonały i niezmienny Ojciec światłości zrodził nas do nowego życia dzięki śmierci swojego Syna Jezusa Chrystusa i mocy Ducha Świętego. Nasza nowa tożsamość jako dzieci Bożych stawia przed naszymi oczami cud tego nowego narodzenia i znakomitość Jego wielkiego zbawienia. Świadomość tego, kim staliśmy się w Chrystusie, jest mocą do odpierania pokus. Pokuso, czy ty naprawdę myślisz, że nabiorę się na twoje sztuczki? Jestem ukoronowanym dzieckiem Króla Królów i Pana Panów. Mam niezmiennie dobrego Ojca w niebie i jestem Jego dzieckiem. Jak śmiesz mnie nabierać na twoje sztuczki? Jak śmiesz podważać Bożą dobroć, kiedy ja jestem w pełni przekonany o tym, że Bóg jest lepszy niż ty, pokuso?
Idź precz. Mój ojciec jest lepszy niż ty. Kocham go bardziej niż ciebie i nie oprę, i oprę się tobie. Dlatego, że kocham mojego ojca ponad wszystko. Bycie przekonanym o Bożej dobroci i świadomość o naszej tożsamości są prawdami Ewangelii, które pomagają nam zwalczyć wszelką pokusę. Bo pragnienie i szukanie spełnienia w Bogu, pożądanie Jego ponad wszystko, pożądanie Chrystusa jako najcenniejszego skarbu odpycha wszelką pokusę. Wszelkie złe pożądanie innych rzeczy albo pożądanie dobrych rzeczy za bardzo. Pożądanie darów od Boga ponad dawcę. My chcemy chcieć i pragnąć naszego Boga, bo to odpycha wszelkie pokusy, aby Mu nie ufać i szukać spełnienia gdzie indziej. W tym samym fragmencie mamy trynitarną strukturę. Dobry Ojciec, który zradza nas do nowego życia w mocy Ducha Świętego tylko i wyłącznie dzięki śmierci Jezusa Chrystusa przelanej za nas. Takiego mamy Boga. Trójjedynego, dobrego Ojca. Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego, który sam w sobie jest dobry. On jest najwyższym dobrem w życiu, bo tylko On jest spełnieniem dla duszy ludzkiej. On jest prawdziwym i pełnym odpocznieniem dla człowieka. Tylko w Nim możemy odpocząć od szukania cały czas szczęścia w różnych rzeczach, które ostatecznie tego szczęścia nam nigdy nie dadzą. On jest dawcą. W tym dawcy możemy znaleźć prawdziwe spełnienie dla naszych dusz. Nie w darach, które od Niego otrzymujemy, które na pewno są dobre, ale w nich nigdy nie znajdziemy prawdziwego szczęścia, które jest tylko, które możemy znaleźć tylko w naszym Bogu. Ojciec, Syn i Duch Święty, trójjedyny dobry Bóg. On jest najwyższym dobrem dla człowieka. Dawid nie zapomniał nigdy o byciu królem Izraela w tamtym momencie. On w tamtym momencie, kiedy zgrzeszył z Batszebą, zapomniał o byciu dzieckiem króla. Króla królów. I zapomniał o niezmiennym, dobrym charakterze tego króla królów. Bo żądał bardziej Batszeby niż samego trójjedynego Boga, który może mu przynieść jedyne spełnienie jego duszy. Pragnienie Boga mogłoby jedynie wypchnąć silne pragnienie ku Batszebie, jakie miał. A gdzie ty będziesz szukał spełnienia? W dawcy czy w darach od Niego? Czy Bóg Trójjedyny jest dla ciebie najwyższym dobrem? Czy jesteś przekonany o Bożej dobroci i swoim statusie przed Nim, jeśli tylko zaufałeś Chrystusowi, jeśli polegasz na Nim w kwestii zbawienia w stu procentach? Jeśli zaufałeś Mu i zawierzyłeś Mu swoje życie?
i uwierzyłeś, że Jego śmierć spłaciła cały twój dług, to czy wierzysz, ty, dziecko Boże, że On jest twoim najwyższym dobrem? Znać źródło i łańcuch pokus. Przekonać się o niezmiennej dobroci niebiańskiego Ojca i pamiętać o znakomitości nowych narodzin, o naszej nowej tożsamości. Te trzy rzeczy, te trzy prawdy są istotne dla życia chrześcijańskiego, aby odpierał pokusy własnej pożądliwości. Ojcze, w Tobie jest jedyne źródło wody życia, w którym nasze dusze mogą znaleźć spełnienie, które nasze spragnione dusze, które poszukują szczęścia wszędzie poza Tobą, mogą znaleźć spełnienie tylko w Tobie. Boże, w Tobie jest spełnienie dla naszych dusz, bo Ty jesteś niezmiennym, dobrym Ojcem, dawcą wszystkiego, co dobre, ale tylko w Tobie, w dawcy, można znaleźć największe dobro. Tylko w Tobie jest szczęście. Dlatego, Boże, proszę Ciebie o to, żeby Twój lud, Boże, nie zapominał o Tobie i pamiętał o Tobie na każdym kroku. I żeby ich życie odzwierciedlało to, że Ty, Boże, ich zaspokoiłeś w pełni. Że oni są w pełni przepełnioni Tobą i że nie potrzebują szukać tego szczęścia gdziekolwiek indziej, Boże. A jeśli ktokolwiek Tobie nie zaufał, Boże, proszę Ciebie o tych ludzi, aby te osoby zobaczyły, że w Tobie jest najwyższe szczęście, Boże. Że tylko w Tobie można znaleźć źródło wszelkiej dobroci. Tylko w Tobie nasza dusza całkowicie może odpocząć od zmagania się z grzechem, od zmagania się z pokusami i naszymi własnymi pożądliwościami, Boże. Zobaczenie Ciebie jako dobrego Ojca, niezmiennego Ojca, Ojca światłości, jest odpowiedzią na nasze zmaganie się z grzechem, Boże. Dziękuję Ci, Boże, za to, jaki jesteś. Wielbię Ciebie, Boże. Bądź wywyższony na wieki wieków. Amen.